Moim zdaniem trzy kluczowe elementy to przede wszystkim bycie innowacyjnym, to jest otwartość na zmiany, wychwytywanie trendów i to jest jako jeden, pierwszy, pierwszy punkt. Drugim punktem jest tak naprawdę działanie w oparciu o dane, czyli tak naprawdę zbieranie danych, analizowanie, analizowanie danych, a później podejmowanie decyzji w oparciu o dane. Oczywiście najlepiej, żeby to były decyzje optymalizacyjne. No i trzeci punkt. Tak naprawdę wbrew pozorom nie istnieje bez tych dwóch poprzednich. Nie jest też najważniejszy, ale bez niego nam się to nie uda. Musimy być szybcy i zwinni. I to tak naprawdę nam pozwala zamknąć i, i, i budować i rozwijać się. No przede wszystkim w zasadzie to, co powiedziałem, tak? Czyli działanie w oparciu o dane, szukanie nowych rozwiązań, czyli bycie innowacyjnym. No i na, na koniec szybko i zwinnie wprowadzajmy te zmiany, wychwytujmy zmiany, wychwytujmy nowości. Zgadza się. Natomiast to wszystko zależy od tak zwanego, bym powiedział, szerszego kontekstu, tak? Dzisiaj klient z pewnością oczekuje tak naprawdę dobrych cen, szybkiej realizacji, dobrej jakości obsługi. Ale tak naprawdę gdzieś w tym wszystkim wszystko zależy od poszczególnych segmentów klientów, tak? Jedni klienci będą przede wszystkim stawiali na cenę, kosztem tak naprawdę jakości obsługi. Inni będą przede wszystkim stawiali na jakość obsługi, a być może inni tak naprawdę będzie im najbardziej zależało na szybkim czasie dostawy, tak? Więc tak naprawdę trzeba mieć rozwiązanie, czy mieć propozycję w zasadzie dla wszystkich klientów, dla wszystkich segmentów. To nie jest takie proste, nie ma jednej odpowiedzi na wszystko, natomiast w nawiązaniu do tego, co wcześniej powiedziałem, tak naprawdę trzeba szeroko spojrzeć, być może możemy zrobić jedno, drugie i jeszcze wymyśleć trzecie, żeby tak naprawdę finalnie doprowadzić do jeszcze większego zysku. Czego bym sobie życzył? Ja myślę, że mm, tak samo dobrych kolejnych kwartałów, jak to miało miejsce w zeszłym roku, tak?